I poświęcam temu więcej czasu, także myślę, że te, na pewno te muzyczne kwestie są u nas bardzo ważne. Prowadzimy radio internetowe, w którym każdy, kto tylko ma pomysł na jakąś audycję, może się zrealizować. Ja też o tym nie myślałem na studiach, a teraz sobie taką zajawkę wymyśliłem i prowadzę audycję co tydzień, także myślę, że ta muzyka jest dla nas ważna.
Mamy muzykę, tam widzę, że się Paweł tak, nie? Szykuje do... To Paweł?
Takim głównym Radio Bralin F M, następnie stowarzyszenie i tak działamy.
No i głównym celem jest prowadzenie warsztatów dla młodzieży z okolic, żeby starali się robić to, co, kocha, to, co kochają i starali się bardziej uczęszczać. A moim doradcą.
No i w ramach tych warsztatów to nie jest tak, że tylko mamy te warsztaty na miejscu, tylko też wyjeżdżamy i do Warszawy. I wcześniej były warsztaty w Krakowie, tak?
Tak, w Krakowie.
W Krakowie, w Warszawie i warsztatów tanecznych na przykład byliśmy dwa razy w Dance Eurola Studio, także
Tak samo warsztaty.
Którym e, głównym tematem jest młodzież i głównymi uczestnikami jest młodzież, też może być interesujące dla tych, którzy władają e, powiatem, e, czy na co dzień e, no, gdzieś w hierarchii pracują z wami albo pracują dla was. W każdym razie niektórzy uczą, niektórzy dają przestrzeń do tego, żebyście wybierali jakieś swoje ścieżki. Po dzisiejszym warsztacie ja mam taką nadzieję, szczególnie po rozmowach tutaj z ekipą gości, też będziecie mieli w sobie trochę więcej być może wiary, o, o takiej niepewności, o tym, co ja mogę robić, a czy te moje pomysły na realizowanie jakiejś pasji, czy one się udadzą w Wieruszowie, to pewnie po głowach wielu z Was chodzą, albo w ogóle co ja w przyszłości będę robić. Taka dalsza szkoła, może praca. Jak jest pomysł i można się nauczyć od tych, którzy już mają pewne doświadczenie. Niekoniecznie muszą zawsze być starsi, czasami po prostu są bardziej doświadczeni. Jak jest pomysł i jest e, takie wsparcie, jak o tym pomyśle opowiadać, jak go w cudzysłowie sprzedawać, to zawsze jest szansa.
Na to, że ci, którzy mogą Wam ułatwić czy otrzymanie dofinansowania, czy chociażby dach nad głową, albo komputery, żeby ruszyć z czymś, um, że oni powiedzą tak.
No.
W ten sposób mamy cztery grupy. Komuś coś dzwoni.
Tak.
Yy, nie dzwoni, torebka. E, ja mam teraz dla Was zadanie bojowe, no i ono jest z gatunków plastycznych.
To będzie Weronika i tak montowała, ja to mam gdzieś.
Słuchajcie, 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 słuchajcie. Każda, bo są cztery grupy. Mhm. Każda grupa bierze jeden arkusz e, papieru. To jest nasz stół. Ale poczekajcie, poczekajcie, jeszcze dopóki nie dokończę, to... Tak, każda sobie znajduje miejsce.
To tam są jeszcze trzy, to akurat.
Może być stół, może być podłoga. Uwaga, jakie jest zadanie. Ja, uwaga, jakie jest zadanie. Za chwilę dostaniecie...
W rynku. Z rynku idziemy dalej, czyli mamy już te bloki dziewiętnastego stycznia Mickiewicza. Warte, warte uwagi jest kino, biblioteka pedagogiczna, szkoła, czyli jesteśmy teraz jakby... E, tak, jesteśmy przy L O, mamy L O.
Jesteśmy przy L O, tak?
Dobra.
E, przechodzą przez Warszawską
To stronę
To jest
Ona droga na Kalisz to dopiero Opatów. To od strony Podzamcza, tak? No, od strony Podzamcza, dobra, dzień dobry, dzień dobry.
No akurat cię nie było widać chyba.
Nie było mnie widać? Dzień dobry. Dostałem Jolkę?
Może przy
Tak, tu jest droga na, tutaj jesteśmy na Podzamczu, tak, tutaj jest droga tam, to jest droga na Kalisz.
Dobra, czyli tak,
Tak wygląda ta droga. Tak, tak, tu by się wywalał tylko
samolot, samolot.
Dobra, starczy nam.
Lotka. Nie, dlaczego? Tu jest wjazd.
Ja nie wiem, co wy rysujecie już.
No lotkę.
No to tu jest Warszawska, rysuj Warszawską.
No. No. Dworzec nie
Nie.
Ej, bo, ej, dworzec nie
Teraz.
Mhm. Nika?
E, ja rysuję trochę w domu, a poza dom za często nie wychodzę.
A poza tym?
Poza dom za często nie wychodzę.
Okej. To nie dom.
Eee, muzyka. Głównie i książki.
O, i książki. Muzyka jakaś konkretna?
Nie.
Mhm.
Nie?
No jasne.
Widzę, że nie ma już troszkę miejsca, ale od, od jakiegoś...
No spokojnie, jest jeszcze, tylko ty nie widzisz,
Aha.
Dasz radę.
ja
Ty nie widzisz.
Od, od jakiegoś czasu interesuję się starymi filmami, przede wszystkim horrorami starymi.
Stare filmy, to tu będzie podkategoria.
Dracula?
Co to znaczy stare, jak ten Nosferatu z Trzy wojny?
Yy, też, ale
Czy ten szach, czy...
Trzy lata temu.
lata najczęściej siedemdziesiąte, osiemdziesiąte można powiedzieć.
Aha!
No to...
Dobra, Mad Maxy na przykład stare, no.
Dzięki, dzięki.
Dla nas to są stare, no. No tak, dla mnie
Albo C W S.
No dla
to, dla mnie raczej
Dla nas
w sumie dla mnie
tak.
też, dla nas też.
też, no.
Yy, sport to bieganie i siatkówka.
Co, to co? Czegoś, czego tu jeszcze nie ma. Nie było. Ja miałam powiedzieć.
Yy, na pewno imprezy. Myślę, że to wszystko.
Dobra. Sporo tego.
No, jeszcze nie wszystko.
Podejrzewam, no tak, że są jeszcze rzeczy nie... Nie, nie, nie. Ale one nie będą razem. Um, ja bym chciała z wami przejść taką metodą, która się nazywa metaplan. Która, tak, która diagnozuje, pomaga diagnozować to, co jest, to, co powinno być i jakie są powody, dlaczego nie jest tak, jak powinno być. I pomaga też dać, czy stworzyć przestrzeń na to, żebyście wy mogli sami zadbać o to, żeby było tak, jak wy chcecie.
Bo ja już tak do szkoły, że trzeba płacić. Nie ma żadnej.
Nie jest ciekawie.
Bo je...
Która się działa.
Ja żałuję, że...
Brak, czekaj, mamy brak Na to ten...
A na to
Przyjedzie do Wieruszowa.
No to jest też pytanie, kto przyjedzie do Wieruszowa, ale zdarza się, że po prostu ktoś jest, a naprawdę ten brak informacji aż razi, że są zajęcia organizowane. Ja na przykład byłam na zajęciach filmowych w ferie, były naprawdę zrobione na bardzo wysokim poziomie. Byłam na podobnych warsztatach w Poznaniu i były zrobione dużo gorzej, a tutaj było zainteresowanie tym jednostkowe.
Też brałyśmy udział w warsztatach teatralnych w wakacje. Sami trochę potuptać, wychodzić. Dlaczego powstało to koło wasze?
No czy to jest telewizja?
Tak, żebyście się tak mniej więcej widzieli, tak? Żeby to...
Nie wiem, czy wiecie, są trzy stadniny koni dookoła waszego miasta.
Jedna jest nawet w centrum miasta.
Tak.
Tak. A te plakaty, jeżeli są, to po pierwsze potrzeba ich dużo, a potrzeba je takie, żeby przyciągały tą uwagę, że jak się idzie... Ale to nie są wysokie koszta wydrukowanie stu czy dwustu plakatów.
Dzisiaj na przykład pani i wszyscy wiedzą,
Ale patrz, można na fejsie dasz sobie, dasz
Tym dyrektorze e, można przyjść, patrzy się na e, pewne inicjatywy młodzieży, można po prostu przyjść i coś zaproponować.
No tak.
No bo on jest dla was, a nie